Witam wszystkich serdecznie, hasłem Dobry Lot. Dzisiaj takie pytanie, jak to zadane było, czy Adam wyjedzie do Belgii, czy nie wyjedzie. I o tym temacie chcę dzisiaj trochę porozmawiać. Zbierałem się dużo przemyśleń różnego rodzaju. Propozycja jest naprawdę ciekawa, jaką złożył mi Manfred. Ale chcę jeszcze jedną propozycję omówić. I zacznę od tej propozycji. Manfred Bula dostał propozycję latania w lidze z, brać, z rodziną Herbots, Dirkiem van der Bulkiem, Stickiem Donkersem i wieloma, wieloma innymi hodowcami. I odrzucił taką propozycję. Ja powiem, jak ja bym dostał taką propozycję, <clears throat> Manfred, to jest takim moim zdaniem, to jest jedyna niepowtarzalna szansa, żeby zmierzyć się z najlepszymi hodowcami w Belgii. Tak naprawdę, jak ja bym miał do wykorzystania taką szansę jeszcze raz, zrobiłbym to drugi raz. Ze względu na to, i przejdę to trochę do mojej historii, że z takimi członkami praktycznie, może nie belgijskimi, tylko polskimi miałem do czynienia i się od nich bardzo dużo nauczyłem. Bo miałem ich w sekcji. E, miałem gołębnik w takim miejscu, gdzie było nas dziewiętnastu hodowców w promieniu trzystu metrów. W tym wielu wybitnych hodowców na skalę Polski, liczonych do Mistrzostw Polski i wybitne gołębie hodowali, czyli nalot jak był, to gołębie to setne sekundy odgrywały rolę. Ale powiem Wam, że w sekcji miałem takich wybitnych hodowców jak Tomasz Jopek, który super latał na wspólnych gołębnikach, włącznie z Afryką. Latał, to on mnie wciągnął w sumie na wspólne gołębniki, tak można powiedzieć. Pewnie ogląda to, pozdrawiam panie Tomaszu. Mój bardzo dobry kolega tak naprawdę. Bogdan i Paweł Studniarz, koledzy baranowscy powinni bardzo dobrze kojarzyć tego hodowcę, bo w ich rodowodach można poszukać gołębie e, słynnego generała, były to deklaki. Koledzy studniarze, do dzisiaj się z nimi trzymam, bo z Pawłem mam bardzo dobry kontakt. Z Bogdanem często rozmawiam, jak przyjeżdżał pod polo, koło mojego domu. Siedzieliśmy, rozmawialiśmy, bo oni później odeszli ode mnie z sekcji. Byli wicemistrzami Polski w konkursie redakcji. W ogóle przez dwadzieścia lat chyba byli Na Pudle, w okręgu i w ogóle w Polsce. Sprowadzili pod koniec chyba lat dziewięćdziesiątych materiał z Ponderozy, ale to najwyższej półki. Były to Janseny, nie Janseny. Były to ptaki naprawdę na wysokim poziomie. Także z takimi hodowcami w życiu już miałem do czynienia. No i był jeszcze taki słynny Aleksander Cywiński, był wicemistrzem Polski kategorii C w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Też w B bardzo wysoko w Polsce jeszcze był. No i to był nauczyciel słynnego Sławomira Burka, który też był z Bydgoszczy. dwa i pół kilometra ode mnie, praktycznie gołębnik. Studniarz kilometr ode mnie. Jopek trzysta metrów ode mnie. Mirosław Rychlik, który naprawdę potężny materiał ściągał swego czasu. Jak od nas odszedł, to poszedł do oddziału sąsiedniego, to wylatał pierwszego przodownika Polski w kategorii maraton. Tutaj było naprawdę, kozacy byli. Panowie to byli kozacy. <clears throat> Się wyżynaliśmy wszyscy razem. Każdy swoje chciał coś tam ugrać w życiu. Wiadomo, że ci najlepsi to byli najlepsi, ale ci mali też na pewno nie odstawali im o, o krok. Chcieli zawsze za nimi nadążyć. I miał koeficjent dziewięć w maratonie. Potem był taki starszy już hodowca, wielka wiedza, tak jak Aleksander Cywiński, kosmiczna wiedza. Przekazywał, uczył wielu hodowców i sam go chętnie, często i gęsto słucham. Był jeszcze taki kolega, Borkowski się nazywał, przez dwadzieścia pięć lat nie wypadał z czołówki oddziału, wielokrotnie w Mistrzostwach Polski najlepszy, jeden z najlepszych lotników w Polsce z lat, nie wiem, akurat mam jakąś tam gazetkę z osiemdziesiątego czwartego, może, może bym znalazł jego gołębie, bo pewnie jak przeglądałem stare gazetki, to były. I oni się z tego uczyli, panowie, z tego wszystkiego, co było możliwe, bo nie było internetów, nie było e, wiedzy tak powszechnej. Była otwarta wiedza w, w gazetkach i wymiana doświadczeń. Byli bardzo znani u nas w oddziale i w okręgu hodowcy Lepert, moi sąsiedzi Kaziu i Krzysztof Lepert przyjeżdżał często do nich, Sławomir Burek i Mirosław Rychlik i wspomniany Aleksander Cywiński i siedzieli, rozmawiali o gołębiarce. Wyobraźcie sobie natężenie, nasycenie aż dwunastu hodowców w sekcji mieć na takim poziomie, którzy latali na skalę Polski.
I można było ich posłuchać. Jak to mój szwagier zawsze powtarzał do mnie, bo w Niemczech siedział i mówi do mnie: du musst zu viel hören, to zrozumiesz. I siedziałem często, słuchałem, do dzisiaj mam coś takiego, nawet jak Many powiedział na jednym z filmów, że, e, że umiem słuchać i że słucham. No bo siadałem, słuchałem hodowców, jakieś tam wnioski zawsze sam sobie wyciągam. Nawet czasami podsuwam gdzieś tam jakieś pomysły hodowcom, bo jeden mówi tak, a ja sobie analizuję to, co gdzieś tam kiedyś usłyszałem albo przerobiłem w życiu. Na takim poziomie latanie to jest, panowie, fantastyczna rzecz. I jakbym dostał taką propozycję jak Manfred, powiem wam jedną rzecz, że chętnie wróciłbym się do takich czasów i zaczął latać na takim poziomie z takimi hodowcami, w szczególności tam na zachodzie, w Belgii. To by była dla mnie propozycja nie do odrzucenia, ale jak to przystało na każdego trenera, czy to jest Pep Guardiola, czy Xabi Alonso, czy przykładowo Henryk Kasperczak, ma prawo do transferów. I na pewno w jednym, jak i drugim przypadku najbardziej zależy mi na takim transferze, jakim ja bym chciał zrobić do drużyny, żeby drużyną latać. Ze względu na to, że <clears throat> czasami trzeba wiedzieć, czego się potrzebuje w danej drużynie. I robiłem to we wcześniejszych spółkach. W jednej spółce, bo w jednej byłem tylko w spółce, ale to też o niej opowiem. Także myślę, że w tym temacie jest opowiedziane to, co chciałbym jeszcze raz coś takiego przeżyć. To jest tak, jakby mnie ktoś naprawdę podłączył do prądu i dostajesz kopa. Mógłbym wam coś powiedzieć, jeszcze jedną ciekawostkę. Takie nazwiska jak, jak Węglarz, czy Chojak, Piszczała, Małolepszy, Morel, Pierzchała, Stańczak, z Szonszor, Dolski, Laube, Dolski, Rychlik, Dolski, Reguła. Co tych hodowców łączy razem? Może jeszcze wymieniłbym tam parę takich imion i nazwisk. Kto wie, niech sobie to zostawi albo napisze w komentarzu. Kto nie wie, o co chodzi, to może odpowiem na jednym z filmów, bo to są moje przemyślenia zawsze. To tak jak u nas w sekcji było, jeden drugiego napędza. I im większa konkurencja, tym jest ciekawiej. Dlatego dla mnie to był naprawdę mega hit. Latanie na takim, na takim poziomie.
Co do Manfreda i jego propozycji dla mnie, to tak jak powiedziałem, musiał, przeszedłbym na sto procent, przeszedłbym do takiej hodowli, ale musiałby być jeden warunek spełniony właśnie transferu, nie mojego, a tego, czego ja potrzebuję w danej drużynie. Języki to tam jest. Niemiecki, angielski to <clears throat> da się porozmawiać. <clears throat> Co jeszcze chciałem nawiązać do pewnego tematu? No do tematu pewnej spółki. A, i jeszcze tutaj jest jeden warunek. Moje nazwisko na listach konkursowych, bo miałem wspólnika, z którym latałem i kiedyś usłyszałem takie fajne z nas, fajne słowa. I Many, nie dziwię się tobie, że ludzie cię nie szanują, czy szanują, bo ja cię szanuję jak najbardziej. Nie, nie takich kozaków, można powiedzieć, nie, że się ciebie boję, że nie chciałbym z tobą latać w oddziale. Z miłą chęcią, bo mówię, tak jak miałem możliwość latania z takimi hodowcami najwyższej półki, nie zrobiłoby to na mnie kompletnie żadnego wrażenia, bo już miałem do czynienia z takimi ludźmi. I tu był Krzysztof Gruchot, który w maratonach był mega człowiekiem i w C kategorii, i w B, w ogóle Lechu Grabowski świętej pamięci. Janusz Surma, też następny wybitny hodowca w oddziale. Wielu, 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 wielu hodowców, których mógłbym wymieniać i zawsze naszą sekcję podejrzewali, że oszukujemy, a po prostu my siadaliśmy po każdym, po każdym koszowaniu, czy po każdym otwarciu zegarów i wymienialiśmy się doświadczeniami. Nie zrobiłoby to na mnie kompletnie wrażenia, czy miałbym latać przeciwko Manemu, czy miałbym latać przeciwko wszystkim najlepszym Belgom. Nie byłoby różnicy, bo wolałbym być dwudziesty czy dziesiąty wśród najlepszych niż pierwszy wśród słabeuszy. Ja nie uważam Manego za słabeusza czy tak dalej, ale samo to, jakbym miał do wyboru te dwie opcje, wybrałbym tą opcję Manego i poszedłbym do ligi wyższej na pewno. To nawet bym się nie zawahał. Co do mojej spółki, w przeciwieństwie do ciebie, nie chciałbym być. Dlaczego chciałbym, żeby moje nazwisko było w spółce? Bo nie chciałbym skończyć jak Janusz Szalkowski, Stachu Tomaszewski, Manfred Bula i wielu, wielu innych pielęgniarzy, na zachodzie pracujących pod innym nazwiskiem, pod kogoś nazwiskiem. Bo właśnie miałem podobny przypadek w dwa tysiące dziewiętnastym, osiemnastym zacząłem pracować przy gołębiem, w sumie w siedemnastym z moim wspólnikiem. W dziewiętnastym roku wpisałem się do spółki, wprowadzając tam gołębie, wkładając własny czas, własne pieniądze, pracę z gołębiami i usłyszałem od takiej starej Francy, bo tak ją tylko teraz mogę nazwać, i który znajomy ogląda ten film i ma kontakt z tamtymi ludźmi, to niech powie tej starej Francy, że to ona przyszła do mnie na krzywy ryj, a nie ja do niej. I taki stary pedryl mi jeszcze powie, że nazwisko <laughs> mi dał, jak ten człowiek nawet nie rozróżniał samca od samicy, bo jak go kiedyś zapytałem, jak, jak rozróżnia samce od samicy po oczach. <laughs> I to było <laughs> tyle w temacie gołębiarki. Także ja mogę się pośmiać. Mam nadzieję, że ta etykieta, bo nie zabrałem nagrody, jeszcze pozwoliłem na zebraniu odebrać im tą nagrodę, takiego psikusa im odstawiłem, że mam nadzieję, że ta nagroda z moim nazwiskiem i z mojego wspólnika nazwiskiem wisi nad telewizorem i za każdym razem, kiedy będziesz kobietą przechodzić, to będziesz pamiętać moje nazwisko do końca życia. Za takie słowa. <clears throat> Nie, nie życzę nikomu nigdy źle, ale ja to jestem takim człowiekiem specyficznym po prostu i szalonym. I dlatego mówię o tym całym szaleństwie, że dla mnie to był mega jeszcze raz przeżyć coś takiego, latanie w najwyższej półce i być piątym czy dziesiątym właśnie w takiej lidze mistrzów, niż być... Wielu z was tego może nie rozumieć, bo każdy chce być mistrzem. A ja to rozumiem. Mistrzem nigdy w tych wśród mistrzów nie byłem, ale coś tam się później udawało ugrywać. Najpierw ojciec, potem jak już końcówka prawie sekcji ci mistrzowie odchodzili, no to już na młodym locie, bo mój ojciec zmarł w dwa tysiące dziesiątym roku, no to już na, na starych coś tam zacząłem latać w miarę tymi gołębiami. W dwa tysiące dziesiątym już na młodym locie potrafiłem trzy pierwsze, potem można, sąsiad mój, e, i można było coś tam odgrywać i w sekcji na swoim poziomie w małym pomiarze, bo nas tu kiedyś było ponad trzystu, prawie trzystu, nie ponad trzystu, tylko prawie trzystu w oddziale na obszarze gdzieś piętnastu kilometrów. Tak jest takie mała, taka mała Antwerpia to była w Bydgoszczy, można powiedzieć, prawie trzystu hodowców, nawet nie będzie tam stu czterdziestu, jak nas tam było na e, obszarze piętnastu kilometrów, czy nawet dwustu, bo były takie czasy. Teraz to tam jest garstka i dwa oddziały i to jest w ogóle inny schemat. Także chyba tyle w tym temacie.
Ciekawa propozycja. Jeszcze się nad nią bardzo mocno zastanowię. I wszystko jest do dogadania po prostu. Dla mnie, dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych. Belgia to wiadomo, dla każdego to jest największe marzenie. Moim zawsze była, było od dziecka. Czytając takie gazetki z Janem Fabianem i wieloma, wieloma innymi hodowcami. Miałem, miałem stare gazetki niemieckie, belgijskie. Czytałem, oglądałem, obserwowałem całe życie i mega, mega poziom, mega temat. Wszystkim, kto lata na zachodzie, zazdroszczę tak naprawdę, że mogą wykorzystać swoje, swoje atuty, czy je wykorzystują, nie wiem, trudno mi powiedzieć. Ja na pewno starałbym się skorzystać z takiej okazji. Także chyba <clears throat> wszystko w tym temacie dzisiaj. Nie będę was tutaj zanudzał wiedzą jakąś dziwną. To co ja tam mogę wiedzieć od tych starszych hodowców, którzy latali na poziomie. Ja to się śmieję czasami. <clears throat> Skąd ten Racławski to wszystko wie? Du musst zu viel hören. Zapamiętaj sobie. Do widzenia wszystkim hasłem dobranoc.